Witam, tak się prezentuje mój Ural do sprzedania. Szukamy nowego domu dla kogoś, kto będzie miał więcej czasu i więcej przestrzeni. Wszystko zrobione po bożemu. Mnóstwo chromu, chromowanych detali, za które wydałem majątek. Ruskie gaźniki. Skrzynia Ural prawdziwa. Prawdziwy alternator ze Suzuki Swift. Grzane manety. Wszystko chromowane na miedzi. Obręcze są nie ruskie, tylko repliki BMW, więc nie są spawane w szpicach. Dlatego można jeździć solo. Zapraszam na oględziny i przejażdżkę.